Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu Amibroker, jak zacząć? Drodzy Państwo, wiele osób pyta, skąd wziąć Amibrokera i jak zacząć? Czy trzeba kupić, czy trzeba go wynająć, czy jest jakieś demo? Jak zacząć, aby się zorientować, czy mi to pasuje, czy mi to nie pasuje, czy będę umiał z tego korzystać, czy chcę z tego korzystać? W tym nagraniu na te pytania odpowiadam. Nagrywam na pożyczonym komputerze, więc tutaj nie będziemy mieli jakości H D, natomiast zależało mi na tym, aby pokazać Państwu cały proces od początku i to na komputerze, na którym nigdy nie było Amibrokera. Zatem po kolei. Po pierwsze, skąd wziąć Amibrokera? Mamy trzy sposoby. Sposób pierwszy, możemy go po prostu kupić. Standardowa wersja kosztuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć dolarów, wersja profesjonalna trzysta trzydzieści dziewięć. W większości przypadków wystarczy nam wersja standardowa. Pierwszy sposób, kupić Amibrokera na własność. Sposób drugi, możemy wejść w Google, wylistować sobie biura maklerskie, które oferują Amibrokera z miesięczną opłatą. Tutaj pierwsze biuro maklerskie, które znalazłem, trzydzieści osiem złotych miesięcznie za korzystanie z Amibrokera. Co natomiast ma zrobić ktoś, kto chciałby skorzystać z Amibrokera w sposób bezkosztowy? Może skorzystać z wersji demo i korzystać z niej przez trzydzieści dni. Może korzystać nawet dłużej, ale potem nie będzie mógł zapisywać na komputerze swojej pracy. Mamy dwie wersje do wyboru, trzydziestodwubitową i sześćdziesięcioczterobitową. Wprawdzie komputery teraz wszystkie są sześćdziesiąt cztery bit, natomiast jeżeli chcemy, żeby Amibroker współpracował ze Statiką, lepiej pobrać wersję trzydzieści dwa bit. Wciskamy uruchom, accept, next, next, pełna instalacja, install. No i zostawiamy, żeby Amibroker się włączył. Mamy informację, że jest to wersja niezarejestrowana. Naciskamy OK i w tym momencie mamy wersję demo Amibrokera na naszym komputerze. Oczywiście ustawienia kolorów są absolutnie dowolne i każdy może wybrać takie, jak mu pasują. Natomiast jest kolejny bardzo istotny element, a mianowicie baza danych. Do Amibrokera możemy podłączyć różne bazy danych. Możemy podłączyć Statikę i mieć dane online. Możemy korzystać z innych dostawców, dostawców zagranicznych, dostawców polskich i tak dalej, i tak dalej. No i teraz ktoś, kto dopiero zaczyna, jest ciekawy, czy jest w stanie na swoim komputerze zobaczyć wykresy polskich spółek. Czy mu to będzie działać, czy mu to będzie tak funkcjonować, jak sobie to wyobrażał. To zamkniemy, to zamkniemy, tu podciągniemy trochę w górę, tu rozszerzymy i zobaczymy okienko spółek. Czyli możemy podglądać spółki amerykańskie, no ale mamy dane dziewiątego stycznia dwa tysiące czternastego roku, a chcielibyśmy obejrzeć dane z dwa tysiące dwudziestego roku i najlepiej, żeby był to rynek polski. Jak to zrobić? Zaznaczamy te spółki amerykańskie, prawy klawisz myszy i kasujemy wszystkie te instrumenty. Nie ma. No ale teraz jak wprowadzić spółki polskie? Symbol, new i tu możemy wpisać kilka symboli z rynku polskiego, K G H, P K O, P O, W I G, E S F, to jest kontrakt terminowy na S and P pięćset. I te instrumenty nam się tutaj pojawiły. Weźmy jeszcze Bioton, Budimex, wystarczy. No ale dalej nie mamy wykresu. Wchodzimy w Tools, Auto Update Quotes. To oczywiście jest jeden z wariantów, w jaki sposób to możemy zrobić. Znajdujemy na przykład stocka. Tu mamy stock, dane chcemy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i klikamy Start. I mamy W I G, tutaj wykres Biotonu, wykres Bitcoin U S D, kontrakty terminowe na S and P pięćset, wykres K G H M, P K O B P. Tu oczywiście mamy tylko symbole, nie mamy full name, czyli nie mamy pełnych nazw. Oczywiście, kiedy będziemy przygotowywać profesjonalną bazę danych, to oczywiście te pełne nazwy będą. Będziemy także mieli pogrupowanie na indeksy polskie, indeksy światowe, spółki polskie, spółki niemieckie, spółki amerykańskie, oddzielnie waluty, oddzielnie towary i tak dalej, i tak dalej. Chodzi po prostu o to, aby ten pierwszy kontakt z AmiBrokerem był dla nas przyjazny i co ważne, na początek bezkosztowy. To jest oczywiście jedna z opcji, w jaki sposób możemy obejrzeć polskie spółki. Z kolei, kiedy wejdą Państwo na stronę Amibroker Praktycznie, znajdą Państwo dokładny opis, z czego składa się kurs, z czego składają się poszczególne moduły i z czego składają się poszczególne lekcje. I teraz to, co jest bardzo ważne. Do lekcji dziewiątej obowiązuje gwarancja satysfakcji. Jeżeli ktoś stwierdzi, że mu coś nie działa lub stwierdzi, że jest to dla niego za trudne, że jednak nie tak sobie to wyobrażał i tak dalej, i tak dalej, to jak już wspomniałem, obowiązuje gwarancja satysfakcji i po prostu będzie można w okresie dwóch tygodni z kursu zrezygnować. Zatem to, co jest bardzo istotne i na czym bardzo mi zależało, żeby Państwu zaprezentować, jeżeli po prostu ktoś stwierdzi, że program nie spełnia jego oczekiwań z jakichś tam powodów, to może się z tego wycofać praktycznie w sposób bezkosztowy. Wykorzystuje gwarancję satysfakcji, kasuje AmiBrokera ze swojego komputera i stwierdza, że to nie jest to, czego oczekiwał. Z kolei jeżeli stwierdza, że to jest to, czego oczekiwał, to po pierwsze kontynuuje naukę dalej, a po drugie podejmuje decyzję, czy będzie AmiBrokera nabywał, czy będzie AmiBrokera dzierżawił. W tym nagraniu zależało mi na tym, aby odpowiedzieć na bardzo często zadawane pytanie, a mianowicie jak zacząć i móc ocenić, czy jest mi to potrzebne i czy mi się to przyda. Jak przebiega nauka? W momencie, kiedy już wszystkie formalności zostaną załatwione, otrzymujecie Państwo mail. Tu jest taki przykładowy wygenerowany. Otrzymujemy login oraz hasło do konta. Wchodzimy na stronę, klikamy zakładkę Zaloguj się, wpisujemy otrzymany login lub przeklejamy. To samo robimy z hasłem. Możemy kliknąć zakładkę Zapamiętaj mnie i klikamy Zaloguj się.
I w tym momencie przechodzimy do panelu kursu. Te lekcje można odtwarzać dowolną ilość razy. I tak jak Państwo widzicie, kurs jest zbudowany od wewnątrz w bardzo prosty sposób. Tak naprawdę rozpoczęcie nauki zajmuje kilka sekund. Drodzy Państwo, ze względu na liczne pytania, kiedy będzie kolejna edycja kursu Amibroker, Praktycznie uruchomiliśmy zapisy dodatkowe. Potrwają one od ósmego czerwca do dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, zatem od poniedziałku do środy. Cztery moduły, dziewiętnaście lekcji, kompletne omówienie wszystkich użytecznych funkcji AmiBrokera, począwszy od procesu instalacji, aż do wykonywania własnych optymalizacji systemów transakcyjnych, około stu gotowych formuł analitycznych, gotowe systemy inwestycyjne, także z dźwignią, kontakt ze mną mailowy oraz telefoniczny. Pragnę także przypomnieć, że obowiązuje dwutygodniowa gwarancja satysfakcji. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.